Nie ma bardziej naturalnej czynności od oddychania. Jest to naturalne dla każdego człowieka, organiczne, ale w pracy głosem musi być to też oddychanie świadome i takie, które nam pomaga. Oczywiście chodzi o oddychanie przeponowo-żebrowe. Takie, które stanowi podparcie dla tego, co mówimy. Potrzebne jest nam świadome używanie mięśni brzucha, świadome używanie przepony i żeber. Zaczniemy od pierwszego ćwiczenia, które pozwoli nam na poczucie świadomego oddechu. Wyobraźmy sobie, że w tym obszarze tutaj mamy taki duży balon i napełniamy go powietrzem, ale zaczynamy od dołu. Najważniejsza część to jest ta tutaj. Tutaj nabieramy powietrza, potem dopiero tu i na końcu tutaj. Ale absolutnie nie możemy oddychać do góry. To jest płytki oddech, którego nie chcemy, bo taki oddech blokuje nam sposób mówienia, zablokuje nas tutaj i w sytuacji, kiedy na przykład jesteśmy zestresowani, taki płytki oddech jeszcze bardziej potęguje nasze nerwy. Powolny, głęboki oddech pomoże nam nie tylko zwalczyć tremę, ale bardzo dobrze używać naszego głosu. Zaczynamy właśnie od wdechu i na głosce S będziemy wydychać. Staramy się nie wydychać całego powietrza do końca. Stoimy też, tak jak w każdym ćwiczeniu dykcyjnym, czy oddechowym, czy emisyjnym, prosto ciężar ciała równomiernie na każdej nodze. Spróbujmy jeszcze raz. Kiedy bierzemy wdech, nasze żebra troszeczkę powinny nam się rozszerzyć na boki. Spróbujmy jeszcze raz. I kolejna wersja tego ćwiczenia. Budzimy naszą przeponę i na głosce S sprężyście będziemy pobudzać przeponę do działania. S, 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 Przepona, jeśli chcemy ją dobrze zlokalizować, znajduje się mniej więcej trzy palce pod mostkiem. To jest ten mięsień tutaj. I kiedy używamy przepony, to bardzo to widać właśnie. Jeszcze raz. Kolejne ćwiczenie, jakie zaproponuję, to ćwiczenie na wydłużenie frazy oddechowej. Będę schodzić w przysiadzie i będę liczyć wrony bez ogona. Czyli jedna wrona bez ogona, druga wrona bez ogona, trzecia i tak dalej. Ważne jest to, żeby całe ćwiczenie zrobić na jednym oddechu. Kiedy brakuje nam powietrza, przerywamy ćwiczenie i staramy się nie wyczerpywać powietrza do samego końca. Spróbujmy. Jedna wrona bez ogona, druga wrona bez ogona, trzecia wrona bez ogona, czwarta wrona bez ogona, piąta wrona bez ogona, szósta wrona bez ogona, siódma wrona bez ogona, ósma wrona bez ogona, dziewiąta wrona bez ogona, dziesiąta wrona bez ogona, jedenasta wrona bez ogona. I tak dalej. A teraz ćwiczenie z rekwizytem. Trzeba się zaopatrzyć do niego w najgrubszą książkę, jaką mamy w domu. W moim przypadku to będzie Słownik Poprawnej Polszczyzny. Kładziemy książkę na brzuchu i staramy się robić wdech i wydech, żeby książka przemieszczała się góra-dół. Spróbujmy. Następne ćwiczenie będzie w pozycji stojącej, ale będziemy skakać. I chodzi o to, żeby nie zmieniał nam się głos, żeby nie drżał. Mówimy jakikolwiek wierszyk. Ja zaproponuję taki. Jedzie pociąg do Krakowa, wypadła zeń jedna krowa, inne krowy pozostały i na tamtą nadawały. Może być jakiś mądrzejszy wierszyk albo zupełnie inny. Ćwiczenie wygląda w ten sposób, że będę przeskakiwać z nogi na nogę. Jedzie pociąg do Krakowa, wypadła zeń jedna krowa, inne krowy pozostały i na tamtą nadawały. Możemy to ćwiczenie wykonywać w różnym tempie. Jeżeli mamy obok instrument, to możemy też na różnych dźwiękach. Szybciej, wolniej, jak chcemy. Spróbujmy jeszcze raz.
Jedzie pociąg do Krakowa, wypadła zeń jedna krowa, inne krowy pozostały i na tamtą nadawały. Pilnujemy, żeby nie drżał głos i przez cały czas była ta sama jakość dźwięku. Kolejne ćwiczenie, jakie zaproponuję, też będzie w pozycji leżącej. Kładę się na wznak. Kiedy uniosę nogi w górę, robię równocześnie wdech, a kiedy będę opuszczać nogi, będę mówić jakiś tekst, na przykład wprawkę dykcyjną. Zobaczcie. Wujek Jurek kupił wózek, wózek ukradł urwis Józek, wujek Jurek kupił wózek, wózek ukradł urwis Józek, wujek Jurek kupił wózek, wózek ukradł urwis Józek, wujek Jurek kupił wózek. Spróbuję jeszcze raz. Grom gruchnął w konar rododendrona, grom gruchnął w konar rododendrona, grom gruchnął w konar rododendrona, grom gruchnął w konar rododendrona. W ten sposób zmuszamy nasz brzuch, mięśnie naszego brzucha, żeby mocno pracowały. Staramy się przy tym nie zmieniać sposobu mówienia, żeby mówić na tej samej głośności i w taki sam sposób. Podczas wszystkich tych ćwiczeń pamiętajcie o najważniejszej zasadzie. Ma to być przyjemność dobrej zabawy.